Świetnie. A nie musiałeś tego zrzucać. Pyk. Pyk. Zdejmę mu dzwoneczek, żeby go nie, nie denerwowało i mnie przy okazji. Nie? To by było na tyle. Widzimy się po przepierzeniu. Eee, chwal ćwik, tak ogólnie. Eee, chciałem was zaprosić dzisiaj na odcinek. Dzisiaj taki trochę no, nietypowy może. Miałem go nie wrzucać, ale mówię, a nie mogę wszystkiego ciąć i chciałbym, żebyście zobaczyli też mniej więcej, jak to wygląda. E, czasami latanie, że to nie jest takie pyk, pyk, myk, myk. Przylot z rękawicy na drzewo, z drzewa na rękawicę i to zajmuje tam parę sekund, tylko czasami trzeba poczekać. Tak więc z pięciominutowego filmu zrobiło mi się nagle piętnaście minut. No ale takie są realia sokolnictwa, tak więc zapraszam na film. Czesiek? Jesteś obrażony? Chodź. Hopsia. No jak ja mam to zrobić? Może tak. Słuchajcie, no jak się lata z dorosłym jastrzębiem w czerwcu. Pod koniec czerwca, bo w sumie jest dwudziesty dziewiąty dzisiaj, lipiec. Ale już chciałbym go odłożyć. Chyba w przyszłym tygodniu już odkładam, bo trochę sezon ptakowy mi się kończy. Czyli już tak nie będzie mi tutaj potrzebny, nie? No, ale bardzo fajnie się sprawdzał. W zasadzie od marca do, do teraz, do lipca. trzy cztery miesiące latania. Prawie codziennie. Bardzo fajnie wylatany. Tylko musiałem mu trochę z wagi zjechać. Jeszcze bardziej. W zeszłym roku latałem sześćset sześćdziesiąt sześć. To jak było zimno, zimne dni, to, no to tak trzymałem tą wagę trochę wyżej. To czasami tam sześćset pięćdziesiąt, sześćset siedemdziesiąt do, do sześćset osiemdziesięciu.
Eee, no powyżej siedmiuset, no to za bardzo, no trzeba długo czekać, nie? Albo na wabidło zwyczajnie muszę gdzieś tam go próbować wołać. E, dlatego bez sensu. E, taka sześć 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 to była taka zimowa waga mniej więcej, taka e, powiedziałbym idealna do latania, a teraz mu zjechałem do sześćset trzydzieści, sześćset dwadzieścia, bo jest ciepło. E, na mostku ma no tak więcej jak e, połowa, można by tak powiedzieć, kondycyjnie. E, dosyć wysoko, znaczy wysoko, no tak jak na taką temperaturę to jest dosyć wysoko. Jak na zimę, no to zimowo, no to by trzeba było podnieść mu, nie? Ale no co, mm, raczej bez niespodzianek, żeby było, nie? Jak się z nim lata, no normalnie, nie? Czesiek, idź. Trochę hop, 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 hop. Dzisiaj patrzę, bo coś skrzydełko sobie nadruszył. Nie wiem, bo usiadł mi na, na płocie. Nie wiem, czy nie zahaczył się skrzydełkiem czasami. Eee, ale ogólnie no, jest tak wylatany, że on lata, idzie czasami w krążenie. Jeżeli tam mu to odpowiada, e, to potrafi iść w, krąże, w krążenie. E, czasami go puszczę, no to on zrobi większe kółko ze sto dwieście metrów i wraca na samochód albo na rękawice. E, nawet e, jak sobie zaczyna krążyć, no to po prostu leci pół kilometra do, do drzew, czy tam gdzieś do płotu. E, rzadko siada w trawie, tak więc no czasami jest ok, czasami nie, bo wtedy muszę jechać po prostu po niego. E, no bo z pięciuset metrów ok, go puszczę, on poleci, ale żeby go zawołać, no to wtedy bym musiał go wołać na wabidło, a ja nie mam czasu, żeby tutaj e, stać i czekać na niego pół godziny. Tak rekreacyjnie jakbym latał, to mógłbym tak zrobić, ale e, no po prostu podjeżdżam pod niego i tyle, nie? Mm, raczej mu to tam nie, nie sprawia e, przy tej naszej współpracy, nie odbija się to jakoś na tym, że on źle współpracuje. E, mało tego, czasami nawet jak siądzie gdzieś bliżej, czy nisko, e, czy właśnie na trawie siądzie, e, no to zwyczajnie nawet podchodzę do niego i go podbieram tam z metra, czy, czy z pół metra, nie? I on sobie wskakuje na rękawicę i nie ma większego raczej z tym problemu. Chodź, Czesiakowy. No chodź. O Jesus, dawaj, rusz dupę.
Hej! No, yy, raczej latam na rękawice, jakieś emergency oczywiście mam wabidło. Yy, zawsze z tyłu i jakby coś, yy, są sytuacje, bo on się bardzo boi jakichś tam większych samochodów, yy, no czegoś innego. Jak wóz strażacki ostatnio mi poleciał, yy, dobrze, że mu nadajnik założyłem. Aha, oczywiście yy, nadajnik przy jastrzębiu może nie jest yy, niezbędny, ale się przydaje, <laughs> naprawdę, nie? Bo jak mi poleciał w tą dżunglę tam, yy, no to ja bez telemetrii, powiem wam, naprawdę byłby problem, żebym go yy, znalazł. E, musiałbym spędzić może ze dwie trzy godziny, bym go szukał, znaczy bym go ściągnął, nie, po dzwoneczku, ale to by mi bardzo dużo czasu zajęło, a jakby jeszcze tam gdzieś coś złapał, e, no to już w ogóle by, byłby problem, nie? A tak z telemetrią po prostu gdzieś tam pół godziny, gdzieś tam go wyczaiłem w krzakach, by siedział gdzieś, gdzieś tam da, dalej, ale zupełnie nie tam, gdzie się go spodziewa, spodziewałem, nie? Poleciał po prostu, e, bo ja widziałem, że leci mi przez drzewa gdzieś tam w lewo, a tak naprawdę on gdzieś tam pięćset metrów e, w prawo, później gdzieś tam łukiem poszedł z drzewa na drzewo i no, dlatego to takie właśnie ganianie. Dobra, ja sobie muszę go zawołać. Hej! Chodź! Dawaj! No, świetnie. Hej! Czekaj, chodź! Hej! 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 Mięso mi się urwało. Chodź! Hej, Czesiek!
Hej! Dawaj! Pię, pię, pię. Chodź! Dawaj! No chodź! Hej, jo! No dawaj! Chodź! Kurwa, jedzie jeszcze ten, daj! Chodź! Szybko! Chodź! Świetnie. Dawaj. Kurwa.
Właśnie taki oto sposób. Musiałem go ściągnąć na wabidło, bo jedzie ciężarówka i ja go nie będę kuźwa ściągał za teraz, bo on mi kurde poleci gdzieś dalej. A będę musiał zapierdzielać pięć kilometrów dookoła, bo przez płot nie przeskoczę, bo jest dwu i pół metrowy z drutem kolczastym i będę musiał jechać dookoła. No. Tak więc taka sytuacja. Słuchajcie, no, na jastrzębia czasami trzeba poczekać, to nie jest Harris i trzeba postać czasami pod drzewem. Akurat dzisiaj no jest kurde dwadzieścia osiem stopni, to mu się wcale nie dziwię, że mu się nie chce przylecieć z lasu. Eee, co innego jak siedzi gdzieś tam na płocie, usiądzie albo na, na, na ziemi, na trawie, no to wtedy tam on chętnie przylatuje. No ale jak już w drzewach, no to tak z dziesięć minut czasami muszę poczekać. No, zaraz przejedzie ciężarówka. Trak oczywiście, będziemy się kurde bać traka. Co gorąco, nie? Siedź, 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 siedź. No właśnie o to, o to chodzi. Yy, słuchajcie, no na, na wabidło go zawołałem. <laughs> yy, błąd pierwszoklasisty. Akurat przy nim to nie ma większej różnicy. Wołałem go na rękawice, nie chciał zlecieć na rękawice, znaczy zrobił jedno yy, przebicie. Nie wiem, bo się ruszyłem niepotrzebnie. Eee, zawołałem go na, na wabidło. Przy młodych ptakach nie radziłbym tak robić, ale jeżeli ma się tam wprawę już, to raczej tutaj nie stwarza problemu. Eee, jakbym latał przy wyższej kondycji, to myślę, wydaje mi się, że w ogóle bym musiał latać z nim na eee, tylko i wyłącznie na wabidło bym go wtedy ściągał. Eee, to kto woli, no. Tak więc, no co, no, co tu, co tu dużo powiedzieć. O, piórko. Piórko, widzicie, bo zaczyna mi się pierzyć już. No jest w niższej kondycji, ale i tak zaczyna się trochę pierzyć już tak na siłę. Eee, zobaczcie, co ciekawego, jest czerwiec, a my mamy prawie cały ogon. Eee, raz, dwa, trzy. Trzy sterówki wyłamane, tak do połowy, cztery. Dobra, bo tu jeszcze jest. Ale to jest cały czas wciąż sterujący ogon.
Eee, tak więc e, tfu, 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 bardzo fajnie się uchowałeś. Eee, oszczędzaliśmy ten ogon. On taki w tym roku, zeszłym, zeszłym roku podczas pierzenia e, trochę go tam podwitaminizowałem, e, dobrej jakości jedzenie mu dawałem. To on się wtedy fajnie wypierzył. E, I te pióra widać, że są zdecydowanie mocniejsze jak w pierwszym piórze, jak miał cały ogon obdarty i nie przeszkadza mu to, tam, e, znaczy nie przeszkadza. Długi ogon nie przeszkadza w polowaniu. E, tak jak obłamany. Niektórzy twierdzą też, że e, jastrzębiowi ogon nie jest wcale potrzebny. No bo zwyczajnie ciężko go uchować, ale jak widać da się. E, trzeba po prostu o niego trochę zadbać, o ten ogonek, nie? Żeby go tam nie trzeba było sztukować. Miałem zamiar go sztukować, ale teraz jak ja mam go i tak odstawić do pierzenia, teraz to w zasadzie już bez sensu, nie? Tak więc tyle. Eee, no, co jeszcze? Czesiu, nie? Number jeden, kurde. Zostawiamy cię. Idziesz do skrzyneczki, chodź. Hyc. Chodź jeszcze raz. A, to jeszcze tak, jak to... Jak to jak idzie do skrzyneczki. Hopa. I sobie siedzi. Nie? Gorąco się zrobiło, no. No, dzióbek wytrze. Bardzo grzeczny ptaszek, naprawdę. Jak na jastrząbka to jest bardzo grzeczny. Tu mam drugiego takiego jeszcze. Siedzi. Kartoniks. A jakie obdarte. No to samice obdarły te siedzisko, dlatego ono tak wygląda, jak wygląda. Eee, ja nie będę go wymieniał, bo, bo i tak go za tydzień o, o, obskubią do, na nowo. Tak więc już te po sezonie to wymienię. Ne- nerwowe samice. Dobra, trzymajcie się, hej.